Cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym już odcinku z ThePlanetCrafter. A chwileczkę sobie tak postałem, coś się tam pobijało, dwadzieścia procent już jest, było chyba trzynaście bodajże. No i co, mamy całkiem sporo nadstopu, ale chyba nie mamy aluminium. Mamy. No to dobrze. Yy... Tlen nam póki co niepotrzebny, nie wychodzimy stąd. A właśnie, zobaczmy. Jak wrzucę teraz tak. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli idealnie się robi. Czyli dużo mniej miejsca będzie zajmowało. Super. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, weźmiemy dwa aluminium jeszcze. Bo tego nadstopu nam troszeczkę napadało w poprzednim odcinku. I warto by było to pozbierać. Ale gdzie to wszystko pospadało, to nie wiem. Może do wody też trochę? Zobaczmy. Hmm, do wody niby nie. <clears throat> Co jeszcze trzeba by zrobić, to rozsiewacz drzew P trzy. Nam się odblokował. I myślę, że warto byłoby go zrobić. No chyba, że się właśnie pozbyłem tego nadstopu, jak zakończyliśmy odcinek i po prostu wszystko, co pospadało, to teraz poznikało. Mam nadzieję, że nie. Ale z tego, co widzę, no nigdzie go nie ma. A to wszędzie tak łomotało, że powinien tu być.
Nie wiem, dziwne. <clears throat> Miałem w tym odcinku trochę tego pozbierać. No i niestety, ale się w takim razie nie uda. Za to będę wiedział na przyszłość. Mam za swoje. <laughs> No cóż, yy, zróbmy sobie rozsiewacz drzew P trzy. O ile mamy na nawóz P dwa. Co to jest potrzebne? Nawóz, glony, dynia, dwa metanowe. Yy, nawóz, glony, dynia, dwa metanowe. Poglony trzeba podlecieć jeszcze. Co to? A jednak wróciło. Kropka bakterii nadstop. Co tu się dzieje? Czyli jednak mamy co pozbierać. Ja pierniczę. Aż mi oczy zaczęły już skakać. <laughs> No dobra. Yy, teraz tak. Kora drzewna. Jeszcze?
Już jej nie mamy, aczkolwiek tu powinna być. Weźmy to od razu, przeróbmy. A i to się daje już na ląd. Okej. Tylko będzie trzeba jakieś drzewo wrzucić. Teraz zobaczymy. <coughs> Roślina Orema. Tego chyba nie mamy. No za to mamy Tuska. Mamy. Dobra, i mutagen. Nie, próbka mutagenu. Nie, mutagen. Dobrze mówiłem na początku. <clears throat> Kora drzewna, mutagen, orema. Kora drzewna, mutagen, orema. Badaj to. Yy, teraz tak. To wrzucimy tu. To wrzucimy tu. Pójdziemy się napić. Najgorsze jest to, że za bardzo tego nie widać, gdzie to pospadało teraz. Ja, że tak powiem, nie patrzyłem dokładnie, gdzie to leci wszystko.
Nie wiem, dziwne to. Wygląda trochę, jakby było zgliczowane. Że jak od razu nie zbierzesz, to przepada. Bo nigdzie teraz tego nagle nie ma. No dobra, ale chociaż trochę pozbierane. Stacja dronów. Ym, płytki, ogniwo termojądrowe, pręt nadstopu i pręt osmu. Ym, pytanie, czy mamy płytki. Są. Te płytki. <clears throat> Dwa osm, obsydian, kwarc pulsarowy i pręt nadstopu. Jeszcze nam brakuje. Dobra. Teraz stacja dronów, jak ona wygląda? Dajmy ją sobie tu do góry.
Okej. Ciekawe. Silnik rakietowy, płytka i żelazo. Silniki chyba jeszcze mamy. Robimy dwie sztuki. Więcej stacji dronów. Stwórz jednego drona lub więcej. Otwórz ekwipunek, w którym chcesz automatycznie przemieszczać obiekty. Kliknij ikonę zębatki, wybierz rodzaj obiektu, by ustalić zapotrzebowanie lub zapotrzebowanie w systemie logistycznym. Drony przetransportują obiekty zapotrzebowania do ekwipunku zapotrzebowania. Drony nie będą działać w przypadku braku zasilania. Czyli co? Zapotrzebowanie. Dajmy na to osiem. Siarka. Bazarowy. Co tu jeszcze można w sumie? <coughs> D N A stworzenia? Jak to się w ogóle robi? Nie wiem, dziwne. Ale pewnie z czasem się dowiem co i jak. No nic. To już mamy w takim razie. To już się ukończyło? Nie ukończyło się, bo się przerwało. Kurde no. Larwa motyla Liux. Rzadka larwa. Hmm. Będzie trzeba któregoś dnia to porobić, poszukać tych larw.
No właśnie, jak to w ogóle przyspiesza cokolwiek, czy... Hmm, tak średnio bym powiedział. <clears throat> Tu nic więcej do roboty nie ma, tutaj się tylko wkłada motyle. Ok. Zobaczmy tutaj. Farma motyli. Odgrzewacz P pięć. Rakieta rozprzestrzeniająca owady. Ikra. Do tego to jeszcze trochę. Generator jedwabiu zaraz będzie. Ciekawie. No nie takie zaraz. Ale chwilę jeszcze. O, dobra, teraz tak. Nie, zaopatrywanie? Hmm. Nie wiem, weźmy ten osm, dajmy na to. Zaopatrywanie.
Szczerze mówiąc, nie ogarniam tego. Będę musiał jakieś poradniki popatrzeć na ten temat chyba. No nic. Yy, właśnie, jak tam z tym drzewkiem? Chyba że mieliśmy jeszcze może takie jedno czerwone? Ja już je zużyłem. Ewentualnie zrobię to inaczej. Właśnie. To zrobię tak, to zrobię tak. I tutaj wrzucę to tysiąc dwieście. Dobra, podlećmy jeszcze do tego. <clears throat> Do naszej kopalni nadstopu. Zobaczmy, jak to tam wygląda. Będę musiał chyba spróbować faktycznie z tymi teleportami. Jak to będzie działać. Zobaczmy. Trochę tego jest. Bo takie bieganie to jest bez sensu. Tutaj to ogarnąłem, czy nie ogarnąłem? Chyba ogarnąłem. A, bo to jest woda w ogóle. Się zatopiło.
<coughs> No to nieźle. Nie wiem, trzy albo cztery będą nam potrzebne. Raz, dwa, trzy. A i dwóch zabrakło. Co tam się znowu będzie działo? Dobra. Zaopatrywanie. Jest wszystko? Dajmy daj tutaj na przykład zapotrzebowanie. One będą po prostu latać i zbierać. Aha, czyli to po prostu zabrało. Okej. Daj zapotrzebowanie na osm. W tym razie.
I to po prostu to mam tutaj wrzucę. Trochę bez sensu. <clears throat> Aczkolwiek to jest chyba dobre do sortowania. No zobaczymy z czasem. Dobra, teleporter. Ile mamy tego pulsarowego? Dwa. Okej, czyli to mogę po prostu wstawić tam, gdzie mam farmę. To mi wtedy będzie przenosić. O ile to dobrze rozumiem. Hmm. Zjedzmy, napijmy się. Teraz gdzie był pulsarowy? No to tak nie widać. <clears throat> Ale myślę, że w następnym odcinku się wybierzemy, pozbieramy trochę pulsarowego. Gdzieś tego poszukamy. Hmm. Jednak chciałbym sprawdzić, jak to będzie działać z tym otwieraniem wszystkiego tam. Zróbmy tu zapotrzebowanie.
Oho, czyli tu nie ma pulsarowego. Ciekawe. No nic, mniejsza o to. Póki co nic tu więcej nie ma do odkrycia. No nic, kończymy na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, ewentualnie suba na kanale. A w przyszłym odcinku pozbieramy sobie tego pulsarowego. Trzymajcie się. Cześć, cześć.